Yo, siemanko, z tej strony QUBSON, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy sobie na nowym Mineplayu, to znaczy może nie tyle nowym, co zaktualizowanym, bo miał w miarę dużą aktualizację. Zaraz wam zresztą pokażę, o co chodzi, a jeszcze na wstępie wam przypominam, żebyście zasubskrybowali ten kanał, bo naprawdę warto. I w sumie my już lecimy, bo no jeszcze jak miałem ten głos taki dziwny. <laughs> Dobra. Spróbujemy sobie rozwalić tam typa. Ten odcinek będzie trwał takie 10 minut, bo dawno nie było odcinka, a teraz się postaram już tak nagrywać i częściej wstawiać, więc subskrybujcie kanał. Bo ogólnie jakby, no filmy się, znaczy ja mam dobry net, ale się wstawiałem jakby trochę długo. I problem jest w tym, znaczy no jakby, no filmy się wstawia jak normalny film. No i tylko, że ja zrobiłem jeden film taki, co mam z Fixą, wam teraz nie zdradzę. No <laughs> to go wyrenderowałem w jakości 4K i on waży 40 GB. I on się w cholerę długo wstawia, a nie mam już sąsiada, okej. Więc naprawdę jest taka lipa pod tym względem. No bo 44 GB zanim to się wstawi, no to trochę minie, więc dlatego nagrywam teraz ten odcinek. Dobra, wiecie co? Nie wyrzucam tych diaksów. A i właściwie teraz tak, nie zdziwcie się, fuck, nie zdziwcie się, że tam na tamtym odcinku, co tam kiedyś wleci z Fixą, to będzie, ja wam napiszę w opisie, który to jest odcinek, że ja tam mam jeszcze level, czy coś, no bo <laughs> to było wcześniej nagrywane niż ten. Tylko po prostu, no mówię, on tyle waży, że właściwie nie wiem, czy go w ogóle wstawię. No bo też nie chcę wstawiać filmu, który, no jakby teraz ten film jest w jakości Full HD, no bo stwierdziłem, hello, po co nagrywać Minecrafta w 4K, skoro no minecraft jak minecraft, no. O ty Eziaku, minecraft jak minecraft, no jakby tam nie ma tak jak w Eurotrucku, że na przykład wszystkie liczniki, cyferki i tak dalej trzeba widzieć, nie? Dlatego właśnie tak ten. Ale dobra, teraz już mniejsza, lecimy sobie za ręką, bo ogólnie trzeba rozwalić różowego. Jak rozwalimy różowego, o no właśnie, to już właściwie możemy sobie iść na środek, a co za tym idzie? O, tu widzę zielony happy. I co za eziak. To już właściwie będzie... No i co, eziaku?
O nie! Ma lepszy mieczyk. No nie, dobra. Ale zrzuciłem go! Dobra. Eziak. Ale knok, lol. Ty to jest 4. To jest, no w sumie też jakby jak nagrywałem te stare odcinki, to każdy miał po 20 level, 11 i tak dalej. Teraz już w sumie wszystkim poszły levele w górę, ja tak... Bo ja właściwie teraz w Minecrafta tak gram, tylko no teraz jak nagrywałem jeszcze chyba raz. Bo tak to właściwie... No lamusie. No i co ci dał ten knok? Naprawdę, żal. Dobra, tak, tak. O, no nie, super. Polecam. Ten serwer. 10 na ciebie leci. Dobra. Nie, naprawdę trzeba tego różowego rozwalić, bo... No i mi jeszcze coś przyszło na telefon. Fajnie. Jest! No co to jest za krok? Jaki knok jest na tym serwerze zwalony? <laughs> Nie mogę. 2, 1. Dobra, teraz tak. Robimy sobie tak, refill, fireball, wełna. No i chłopie, ty już nie masz tu po co iść w ogóle. <laughs> Dobra. To się nagrywa, nagrywa się. Co? A, dobra, on tam jest. Uuu, chłop się zrobił enchantowany, no proszę. Jakaś nowość, dobra. Mamy dwa fireballe, więc najbardziej się boję w sumie tego zielonego. Że on pójdzie. Patrzcie, patrzcie, co zrobimy. Będziemy stać tak na alce. I teraz sobie poczekamy, aż on wejdzie na most. Okej? Co? <gasps> On wyszedł z gry! <laughs> Dobra, S! No i wygrana. <laughs> O nie, chyba wróciłem. A nie, dobra, jestem na arenie. Dobra, S! Co to za mapa? O nie, najgorsza mapa. Wyjdziemy sobie. Nie, skrzynek chyba nie mam do odbioru, bo teraz właściwie ja nie odbieram tych skrzynek, ale wiecie co Oj. Załączę sobie tekstur paka, od razu będzie się lepiej grało, bo w takim zwykłym to tak średnio trochę.
No, tego to jeszcze nie używam teksturpaka, to tylko wziąłem właściwie tak, żeby zobaczyć, ale mi się nie <laughs> podoba, muszę go sobie usunąć. I dobra, już mi się może zaczęła ta gra. No i druga najgorsza mapa. Nie no, nie mogę. Wyjdziemy sobie. Okej. Poczekamy, może ktoś wbije, może nie wbiją. O nie. Najgorzej. Jak coś to ten, to jeszcze ten, no jeszcze sobie może arenkę zagramy, spróbujemy wygrać oczywiście. Dobra, niech im się tam rozpocznie. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Teraz sobie my... O. Dobra, i teraz sobie my wbijemy. Pięknie na solo. Dobra, ustalmy, że ta mapa jest fajna. Ustalmy, że ta mapa jest w miarę fajna, bo oczywiście ona jest bez sensu, ale no. Już walicie sobie, wyciszę telefon, tylko żeby... O, dobra, już mi nic nie będzie przychodzić. No i czekamy. No i po co wyszedłeś? No jest nas trzech, więc jest lipa, ale... O, dobra, dołączył czwarty. Ale Hypixelu to by się zaczęła ta arena w 3 sekundy, także... Wiecie co, może zrobię tak. Ja zrobię cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, już właśnie się zaczyna rozgrywka. Także pogu. <laughs> Wreszcie się właściwie rozpoczęła, bo ile było można czekać. Możecie też oczywiście wpaść na mój drugi kanał Qubson Games, bo tam symulatory i różne takie inne gierki. Też w przyszłości GTA wejdzie, więc zapraszam. A my sobie już teraz lecimy. Poczekamy sobie tylko na 40 żelaza. Też jak nie nagrywałem tych odcinków, właściwie w weekendy tam sobie pokrywałem Minecrafta. Teraz już rzadko grałem, bo tylko jedynie ten odcinek. Tak to wolę sobie pomontować filmy, czy zrobić wstawki, które w tym odcinku właśnie zobaczycie. Na razie będzie jedna, ale dobra. Mniejsza. Okej. Myślałem, że ten chłop chce użyć fireballa, bo ma flya. Ale wątpię, dobra. Miejmy nadzieję, że to tylko taki był jakiś, nie wiem, coś nie pykło. No bo po prostu kupił fireballa i chciał go wystrzelić. No, także... No ja idę górą, on idzie dołem i co to za sens? Dobra. Szybko, tak. Tak, tak, tak. To wyrzucamy i lecimy na niego. On się już pewnie skapnął, że też do niego idę.
No co jest? Patrzcie na to. Zrobimy tak, że nas nie ma. No nie, ty dziabągu! Jeszcze mnie zrzuć. Okej. I tak się nie poddamy, i tak go rozwalimy. Wiedziałem, że on tak zrobi. Wiedziałem, że on tylko czeka, aż ja tam się schowam i pójdzie sobie. No ale dobra, tam. Bez łóżka też się da grać, nie? No nie oszukujmy się, ale... O. Teraz będzie na knoka grał. Mówiłem. S, napiszemy sobie. No. A tamten, co próbuje cały czas Fireball Jump. A, i jeszcze, dobra. Widzicie, warto było poczekać, bo tak to dostaliśmy killa darmowego takiego. Okej, tak. Wbijamy sobie na solo, proszę, żeby fajna mapa. Okej, może być. Nie będę już wybrzydzał sobie, tylko ustawimy efekty. I za 60 sekund nam się rozpocznie gra. W sumie po tej arence będę kończył, wiecie? Tak 20, chyba 15 minut jakoś tam odcinka, bo tam zacząłem, to było... No, to jakoś tak, jakoś tak. 13 minut na razie trwa. Myślę, że idealnie. Nie wiem, no chciałbym jakby... O, zaprezentuję wam może to, patrzcie. Ustalmy, że nas wywaliło. Wchodzimy. I teraz R. Oj. Rejoin. I już mamy i... Witam Państwa serdecznie. No i tam widzę biały coś kombinuje. Wulia. O, nie wiem, czy w sumie z nią grałem. Ale właśnie <laughs> ja to już przegrałem tyle graczy, że właściwie kojarzę <laughs> prawie wszystkich. No nie oszukujmy się. Co, ktoś na cheatach? Nie, bo ten czerwony coś pisze jakoś bez sensu, nie wiem. Jakby... Kto pytał? Dobra. Tak. Okej. I lecimy. Okej, czy ten czerwony ma flya? Czy mi się tylko wydawało?
Szybko go lecimy rozwalić, bo to tak. Jeśli ma cheaty, no to... Kurde, ty, on chyba coś ma. Robimy tak, tak i tak. Nie, dobra, to... Nie no, on musi mieć... Chociaż w sumie to jest blisko. Dosyć. Także no może nie ma nic, tylko po prostu taki mój wymysł. Że coś ma, no ale... Okej, nie ma. <laughs> Dobra. Teraz ty. Bum. Siema, typie. Nara. No i wyszedł z gry, nie mogę z takich ludzi. I lecimy sobie teraz na żółtego. Albo czemu nie? Tak sobie zrobimy w sobie. Tak, tak, tak. Aha, nie stać mnie, okej. Pog. Dobra. O, i drużyna żółta straciła właśnie łóżko, czyli ty szary. Dobra, on do mnie nie leci. W takim razie szybka gra. Oho. Dobra, lecimy tam do niego. No i jestem. Zrobiłem takie cięcie, bo... Ej, no! Czubunku! Okej. No i nie mam już... O! Byle sobie szarpa zrobić. Dobra, szybki refill. Zrobimy sobie jeszcze tak, firebola. No i pięknie. No i już nie będzie co po niebieskim. O, tam szary do niego leci. Ty, wiecie co? Ja bym spadł i poleciał do szarego, bo mam okazję. Dobra, nara. Nie, czy on szarego zrzucił? Nie, chyba nie. Mamy mega okazję, żeby teraz sobie polecieć do szarego. No i <laughs> trochę za późno, że to... Patrzcie, jaka tęcza jest w ogóle na tym teksturpaku. Lol. Nie wiedziałem. Oho. Mhm. Mhm.
Dobra, chłop nie jest jakiś trudny, także tam damy sobie z nim radę. Tak. Tak. Okej. To do skrzynki. No typie. Okej. No nie mogę, no. <gasps> Jeszcze go wysadziłem. No i jasne. Nie no, miałem taką okazję, żeby go chłopoka rozwalić. No lamusie. No i co ty myślisz, że ja nie wiem? Boż! Dobra, wypadł. Nie mogę, dobra. Po prostu... Wiecie co, ja zrobię cięcie i odpowiem, jak będę go rozwalał. Dobra, słuchajcie, rozwalił mnie, bo oczywiście, wiecie, no spam fireballi, bo jak żeby inaczej. No, nie, dobra, patrzcie, jak ten chłop coś ma, nie? Mówiłem, że on nic nie ma, ale jednak coś ma. Bo to jest niemożliwe, że on ma ten mega mały level, a kurde rozwala tak. No. W sensie, no tam ma 50, no ale bez przesady, żeby aż tak, nie? Bo ja na przykład nikt z nas, Jakub i tak dalej, jak mieliśmy 50 level, no to byliśmy totalnymi ciotami, nie? Także to mi się też nie chce wierzyć, że 50 level aż tak gra, nie? Ale oczywiście to jest moja opinia tylko. Także dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się ten odcinek spodobał, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!